I lecimy z tym tematem. Witam serdecznie z tej strony Kapi, ze mną trzeba to nagrać, Orion.
Trzeba to nagrać, panie komisarzu, witam serdecznie, z tej strony Orion.
Hopie, byś mógł sobie w końcu zmienić ten nick.
Słucham?
Byś mógł sobie w końcu ten nick zmienić.
No ale całe życie jak w Madrycie chłop ma, bo ja to nie wiem co zrobić.
Lecimy, ludziska, jak sami widzicie, na załączonym.
Chłopie, dobrze mopsa słychać, bo na ostatnim odcinku było trochę cicho.
Dobrze słychać, no bo ja wtedy miałem problemy z tymi słuchawkami w ogóle, ale teraz już ogarnąłem, z tyłu komputera sobie podpiąłem i jest wszystko ok, słyszę na dwie słuchawki i jest wszystko w porządeczku. Co prawda trochę te słuchawki są za ciasne, bo mam inne, najwyżej sobie kupię jeszcze inne słuchaweczki, ale to już, chłopie, to już na spokojnie. A jak widzicie na załączonym
Chłopie, obciążnik musiałem zapiąć do John Deere'a na tył, bo podnosiło tego John Deere'a. Jednak to ciągnik nie jest jakiś mega duży.
Orion Mops.
My nie chcieli jakiegoś drogiego, dlatego my się połaszczyli na niego, ale z czasem to ja bym go zmienił, nie? Jak już będziemy mieli duże gospodarstwo. Bo do tura to jednak potrzeba coś konkretniejszego.
No, kurde, powiem ci, że chyba cały ten obornik w miarę tutaj wejdzie, także spoko. No zobaczcie sami, policja przyjechała, troszkę poblokowała chociaż z tamtej strony ruch, żeby tutaj Orion miał swobodę nakręcania i ładowania tego wapna.
Oho, ho, jaki obornik.
Mówię, kurde, co by sobie tutaj, ale tu korek się zrobił, co by sobie tutaj zrobić na odcinku. Dzisiaj ludziska wbiłem, troszeczkę obornika tutaj już rozrzuciłem, praktycznie dookoła tylko, bo pozbyłem się chociaż tego obornika tutaj z pryzmy. Mamy pusto, mamy troszkę jeszcze gnojowicy. I tutaj jak widzicie, już mamy drugi zestaw, za chwilę do niego wsiądziemy i sobie pozbieramy te raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 8 belek tej słomy i to idzie do nas póki co i na to poletko sobie wjedziemy z wapnem, bo jak widzicie wymaga wapna. A mówię tak, RCW sobie polecimy sprzedać, bo RCW już malutkie, także nie ma co i rozrzutniczek właśnie obornika też cały obornik wykorzystałem, pusty rozrzutniczek przerobiłem. Troszkę to kosztowało, bo 3,5 tysiąca, żeby tutaj poprzestawiać, całą dupę wymienić właśnie pod nawóz, pod wapno, także elegancio. Także póki tutaj Orion nam ładuje to wapno, akurat chyba pozbędziemy się całego z tego pola, to my się teleportujemy na sklep. Tutaj 60 przyprowadziła RCW. Patrzyłem nawet nie po takiej głupiej cenie, jeszcze za praktycznie 4000 sprzedajemy sobie RCW i mamy 127 tysięcy, także w sumie wyszliśmy lekko na plus za ten, proszę Państwa, wymianę tego adaptera w rozrzutniku. No i tutaj, tak jak ostatnio mówiłem na ostatnim odcinku, jak ktoś wiedział, serdecznie zapraszam również do Mopsa na wczorajszy sobotni odcinek. Kupujemy sobie tutaj te 5 pól, no i szóste 117 nasze pola. Tutaj zrobimy sobie większe poletko, także nowy projekt na naszej, że tak powiem, gospodarce. Dobra, teraz dajcie mi tutaj zetorka, możemy się tepnąć, mamy 89%.
Chopie, wiadra to my nie mamy na gospie?
No wiadra właśnie nie ma, ale powiem ci tak, na spokojnie sobie, co załadujesz, to załadujesz najwyżej. Ja tu kawałek odjadę, bo tutaj się ta górka zrobiła.
A daj chopie spokój, w tym farmingu jest takie, że się jak się tam naładuje już nawet 80%, to to się przepycha trochę, nie? I to takie trochę.
No i to przepycha właśnie dalej, to jest jakieś takie dziwne. Ale spróbuj tą górkę jeszcze, a później najwyżej sobie to już ogarniemy.
Wszystko trzeba gdzieś tam zebrać, ale zobaczymy, ile to. Dobra, 90% już się nie będę. Cholera bita, dobra.
<laughs> Cholera bita.
To w realu nawet taki bardziej się to tak wywala.
Zobaczymy, na ile nam to...
Chociaż my w realu nie robimy, nie wywalamy wapna na pole, tylko granulowane sypiemy na sprzedaż.
Chłopie, wyżej!
To wyżej, jeszcze wyżej.
No wyżej, chłopie.
Bo ja chopie nie widzę.
Dobra, 98% mam. Dobra, chłopie.
Dobra.
No sobie tu nawrócę.
Jeszcze z łyżka tu będzie tego dziadostwa.
Dobra, spoko.
Chopie, znowu trzeba będzie na wiosnę, na latem lawecistę zwołać, żeby nam tu przywiózł wapno.
Jo, no zobaczymy jeszcze jak resztę pól, jeżeli chodzi tutaj o wapienko. Ale spoko, no akurat koło gospodarki tutaj mamy sobie pracę, ale to na spokojnie, ale dobra, mamy sobie załadowany rozrzutniczek, więc zaraz zobaczymy, dosłownie przejdziemy sobie tutaj kawałek i zobaczymy, jak to w ogóle nam daje. No kurde, panie mopsie. Bailando i tak nie schodzi tak szybko i
No nie schodzi, bo to jest chopie, jakie to jest wielkie, nie?
no i
To chopie nie je RCW.
szerokościowo też naprawdę fajnie, nawet ta animacja fajnie sobie wygląda.
Bo ja chopie, ale tu belki leżą jest.
Wiem, ja tutaj tylko ten kawałek chcę się przejechać, zobaczyć, ja tutaj wsiadam do Ursusa, już tutaj zbieram sobie te belki, także to na spokojności tylko chciałem zobaczyć.
A. Dobra, dobra, dobra. Ja jeszcze tu wyzbieram jedną łyżkę. Powinna być tutaj jedna łyżka jeszcze z tego, to chopu zaraz dosypię.
Dobra, no to możesz akurat, bo ja trochę zużyłem. Dobra, ludziska, do Ursusa sobie wsiadamy. Piszcie, jak tam weekendzik wam mija. No wreszcie te upały nam się zaczynają. Nawet dzisiaj w cieniu miało być tylko te 23-4 stopnie, głównie było słoneczko i naprawdę grzało dosyć fajnie. No teraz no pokazuję do końca sierpnia, ciągle praktycznie po te 30 stopni. No powiem wam tak, no spoko, bo w końcu troszkę za jakiś ten czas się zużyje deszczówki, bo powiem wam, że no tyle wody to masakra, żeby przez całe lato tylko raz używać deszczówki i podlewać, no to to jest hit. No co padało, to napadało. Ostatnie noce, dzisiaj było u nas jakieś 8 stopni, ale w Świętokrzyskim najmniej chyba było 5 stopni, jak pokazywali, nawet opisywali to. Także to już w ogóle, żeby w sierpniu było 5 stopni w nocy, za dnia też po 20, ciągłe te deszcze, nawałnice, jak nie kurde praktycznie nie zapowiadali deszczu, tylko przelotne, to przyszła taka chmura ostatnio, jak walnęła, jaka nawałnica była z tej chmury, to daj to spokój. Także naprawdę masakra jakaś. O, jedzie akurat mopsik, także subcio.
Mam tu jeszcze 65, 63%, 600 kilo, także nie wiem, czy to wlezie całe.
Dobra, no to śmiało.
Nie wiesz, chopie, jak to będzie, ile tam ci brakuje.
Wejdzie, wejdzie na spokojnie.
Wejdzie?
Wejdzie.
No to dobra.
Nie wejdzie.
Nie wlazło.
Poczekaj, chłopie. Syp.
Nie no, nie marnujmy.
Sypaj, sypaj.
Hopie, dobra.
Jeszcze wszystko, nie wszystko. Dobra.
Dobra, uff. Lecimy, rozpędzamy się. <laughs> Dobra, lecimy ludziska. No, także pogoda się robi. Tutaj też na działce sporo roboty. Dzisiaj sobie...
Chłopie, żeby tym miejscem tego rzepoku nie spali, znaczy tu nie będzie rzepok, tylko co innego, ale żeby tu nie spoliło, bo tyle wapna tu poradzę.
Dzisiaj byliśmy sobie troszkę też tam na działce poogarniać. No ostatnio praktycznie co na działce, no to bardziej takie właśnie sprawy ogarniania, tam chodnik nam troszkę pozarastał, no bo wiadomo, ciągle te deszcze nie jeździło się na tą działkę, pozarastało wszystko. Dzisiaj właśnie i z dziewczyną się wzięliśmy i troszkę zrobiliśmy porządki, ogrodziliśmy sobie. O Jezu, poczekajcie, jak to się nazywa? Porzeczki, nie porzeczki, agrest to porzeczka, to jest ten krzak, malinki to są tu.
Agrest, porzeczka,
Kurde, jakieś takie krzaczki, czerwone takie małe owocki.
To czerwona porzeczka, my to mamy.
Czerwona nie, nie porzeczka, jeszcze coś, kuźwa, teraz zapomnę.
Aronia, nie.
Nie, ale dobra. Kij z tym, no, ale takie krzaczki właśnie też sobie...
Dzika róża.
Nie, ale dobra, nieważne. Sobie ogrodziliśmy tam panelami, pogarnialiśmy troszeczkę, mama poplewiła, bo też wszystko pozarastało i tyle tych chwastów było tego wszystkiego, tata tam drzewka troszkę poobcinał. Także no naprawdę, dzisiaj nie pojechaliśmy co prawda na jakoś długo, ale sporo sobie zrobiliśmy. Grill oczywiście również, to ostatnio mam taki vibe właśnie na te grille, kurde bym mógł ciągle, a powiem wam, mamy tyle do palenia. Mamy kuźwa, także tak powiem, takie trzy wiatki, jest tego naprawdę dużo do palenia, także nie mogę się doczekać tych ognisk również. Będziemy sobie na działce tam codziennie robić, dziś od rana, myślę, że do wieczora będziemy sobie brać psa do basenu. Dzisiaj tak samo za basen się trochę wzięliśmy, już pompa ruszyła, bo też było dużo tych liści zanieczyszczeń, co prawda na plandekę, był basen przykryty na plandekę, no ale wiadomo, jak się zdejmowało plandekę, no to też tam ciężar wody był, no troszkę musiało do tej wody wpaść. Też jeszcze się siatką elegancko wyczyści basenik, trochę tam mopem się pod nie przejedzie, te pompy ruszą, także to wszystko będzie fajnie czyściło. No i wiadomo, teraz już będzie ciepełko, także ten basen również będzie się nagrzewał, no ale to myślę, że za tydzień, jak cały tydzień będzie tak grzało po te 30 stopni i w nocy, i to w cieniu ponad 30 stopni, to w słońcu będzie strasznie gorąco. I noce będą po te 17 stopni około ciągle, Oto powiem wam, za tydzień nawet nie chcę myśleć, co w weekend będzie się działo, jak ludzie ruszą nad tą wodę, jak ludzie wszędzie ruszą, spragnieni, ile ludzi przecież teraz urlopy, no moi rodzice dobrze w miarę trafili na urlop, bo ten tydzień teraz mieli i mają kolejny tydzień, więc w sumie taki tydzień akurat, żeby coś porobić z fajną temperaturą i tydzień gorąca, gdzie też można fajnie porobić, też są plany, żeby sobie jechać nad jeziorko, właśnie ponton sobie przetestować. Kurde, powiem ci, że tego wapna naprawdę bardzo mało poszło. A więc subcio.
Jo? Ile jeszcze tam zostało?
No chłopie, 80% mam, nie?
Co? No to chłopie zawsze wapno złaziło tak szybko, a to chłopie...
80% mam. No nie?
No.
No także naprawdę super sprawa.
To nam starczy jeszcze na 3 pola, jak nie było.
No. Także super sprawa, jeżeli chodzi o to wapno, opłacało się te 3,5 tysiąca wydać. No także plany oczywiście są, te ogniska myślę, że też wieczorkiem gdzieś tam porobimy sobie, ale kurde, żeby się dało jeszcze tam spać, no to byłoby subcio, no ale powoli robimy pod to, żeby dało się tam spać, no troszkę późno to wszystko, no ale różne rzeczy czasami bywa i tak, ale w przyszłym roku to już w ogóle będzie wszystko na tip-top. No, także o, widzę, że Orion już tutaj czymś wjechał, jo, chłop już tutaj wjechał.
Jo, talerzówkę tutaj, żeby być.
Także no, kurde, powiem wam, że jestem bardzo zadowolony i mogę się doczekać kolejnych dni, bo również będą ciekawe, no i te upały, trzeba chyba się troszkę przyzwyczaić po kilku tygodniach deszczu, zimna. Trzeba się trochę przyzwyczaić, bo teraz w ogóle deszczu nie zapowiadają, no ale my tam akurat mamy deszcz, wody pod dostatek, także co się da, mamy jedną beczkę, drugą beczkę mamy przepełnioną, wannę mamy pełną, mamy tam jeszcze co tam stało, jakieś takie, kurde, jakby to nazwać, też ala takie beczki, nie beczki, wszystko co tam stało na dworze, to wszystko mamy załadowane. Wiadomo, przydałby się Mauser. Nie powiem, że nie, może się nad czymś takim pomyśli kiedyś, choć mamy też te beczki, no bo wiadomo, ten Mauser też fajny, duży, pojemny, ale w sumie jak mamy te dwie beczki, to wszystko to myślę, że nie będzie aż tak potrzebny.
My mamy 5 laserów.
I co? I wiś tam dalej się będzie ogarniało tą działeczkę, no i teraz też głównie w środku takiego garażu, ten garaż, nie wiem jakby to nazwać, jako taki domek troszkę działkowy, coś w tym stylu można powiedzieć. Tam będzie troszkę roboty. Ale cóż, będziemy sobie działać, odcinki będą i tu mówię, głównie te odcinki, jak troszkę tą działkę ogarniemy, to również jakiś tam film z działki wpadnie na spokojnie, także dzięki serdecznie za oglądanie, miłego weekendu, a my lecimy, myślę, że do Oriona coś tam nagrywać, coś sobie tutaj dalej działać na tym serwie, no i może Orion jakoś tam niedługo odpali również live'ika, także serdecznie do Mopsa zapraszam, na razie, cześć, link w opisie.
A na kapitan kiedy odpowie?
A nie wiem, <laughs> jak odpalę, to odpalę spontaninie, yo.
Na razie.